When the mama sang us to sleep, but
Now we're stressed out.
Siema widzowie! A to kolejny odcinek z GTA Prawdziwe Życie.
Siemano. Na początku wypadek.
No, jedziemy na kolejne wakacje, bo byliśmy na starym kraju.
Oczywiście. No. Tylko jedziemy do domu się spakować.
I widzowie...
Poszukaj tej emotki.
Dobra.
Jezus.
Jest coś takiego jak ładowanie towaru.
Zobacz, czekaj. Tylko.
Komenda e-towar.
Poczekaj. Muszę spakować na chwilę auto, no. Pokaż. To takie coś.
Albo fajne będziemy pakować do auta, tak.
Czekaj. Chodź tu. Czekaj. Przyjmij. Czekaj. No teraz przyjmij. <laughs> A jeszcze raz, jeszcze raz. Chodź. Okej. Teraz.
O.
<laughs> Jezus.
O.
Dobra, szukaj tej.
A gdzie to może być?
Właśnie nie wiem. Może imprezowe? Nie.
<laughs>
Poczekaj.
A ja?
Co?
A ci coś pokażę tylko poza odcinkiem. Taką fajną emotkę.
Kurde, nie to.
A...
Co ja robię?
A najlepsze jest to ładowanie towaru.
No, dobra, no to ładowanie towaru.
Dobra, to idę się pakować.
Czekaj. Czekaj, muszę wyciągnąć auto i otworzyć bagażnik.
Bo takie pakowanie do auta. Dobra, to idę się do mojego pokoju.
Czekaj. Jak tu się otwiera bagażnik?
Dobra, to Nie wiem.
Czekaj. Dobra, będziemy tak pakować zamkniętym.
Dobra. To idę do pokoju swojego.
No też.
A gdzie pojedziemy na wakacje?
Nie wiem, zobaczymy.
Dobra, to widzowie. Fajnie jest. Gdzie mamy szafę? A tutaj jest. Oj, widziałem sobie szafy. A miałem? A wiesz, że też emotką e-towar wziąłem ze szafy? Idę do fury. Pakować. Aż tam sobie emotkę.
Co ci się tam stało?
Ja wleciałem na drzwi.
Czekaj, ostatnie pudło pakuję. Teraz.
Dobra, to ja mam tylko jedno pudło. Hej.
Ty! Jeszcze przecież, musimy zabrać... A nie, bo tam będzie przecież dom jakiś. Dobra, musimy.
Luksusowe auto. Mam.
Zaznacz, gdzie jedziemy na wakacje. Gdzieś tak daleko.
Dobra, to jedziemy bardzo daleko na wakacje.
O Jezus, 11 kilometrów.
Ale będzie fajnie.
No.
Bo nie będziemy się tam nudzić.
A tam jest chociaż jakiś garaż? Takie?
Nie wiem. A
Tam może wejdzie do wynajęcia dom jakiś.
nie, jest garaż w okolicach. A na miejscu w sumie jest.
Uuu.
I to jedzie na drugim końcu mapy.
Wiem.
I to jest fajna miejscowa.
Już 2 kilometry prawie przejechaliśmy. No jak jeżdżą? Nie widać ich i ci nawet, kurde, nie pokażą się. Nie będą jeździć wolniej, tylko
Ile się nagrywa? O tyle.
9 kilometrów. Przejechaliśmy póki co 2. Za niedługo się zamienimy jazdą. Jak będzie 5 kilometrów, to tobie dam jechać. Te 5 kilometrów już.
I przez ile będę jechać?
Tylko przez te 5 kilometrów, tylko Filip, jak rozwalisz, to zabiję cię.
Naprawdę?
No.
GTA?
No.
Ok.
Masz nie rozwalić. A w sumie ja jadę tam drogę, bo ty byś chłopie rozwalił pół auta.
Nie. Dobra, to daj mi na 5 km, jak mówiłeś.
Mogę ci dać na 2 kilometry.
Ok.
No to jak będzie 5 kilometrów, to dam ci na 2. O Jezus! Ale bym wypadek miał, bo po prostu ustawiłem przez przypadek inną kamerę. Jeszcze 6. Połowa. Za nami.
I kiedy mi dajesz auto? Na 2 kilometry?
Zaraz. Teraz jedziesz 2 kilometry. O kurde! Ciężarówka! Dobra. Teraz jedziesz 2 kilometry.
O kurde.
Co ty robisz?
To widzowie.
On musi na prawko się zapisać, on jeszcze prawo jazdów nie ma.
Mam.
Widzowie. Nie kłam, bo nie ma.
A latem przecież, latem tym w kraju miałem.
No wiem, to na tamten. Jeszcze kilometr. Za niedługo koło kakałka będziemy przejeżdżać. O, już przejechaliśmy. Tam był skręt do kakałka. Ale tu chłopie pięknie jest teraz.
No.
Stój! Koniec już. Zatrzymaj się na... O!
A!
Co robi?
Na złe miejsce wszedłem.
Idiota. Idź do przodu. 1, 4, 9, 9. Jeszcze 2 kilometry. Filip, nie mogę się doczekać.
O.
Ale tu chłopie pięknie jest. To będą chłopie tak fajne wakacje.
O.
Tu jest tak pięknie. Popa na te góry.
O. I może przebierzemy się na rower drugi.
No możemy. Tutaj. Na te góry.
Do wielkie góry. I widzowie! Damian, a będą mi się czasami pojawiać odcinki z Fortnite'a? Czy nie, nie grać? Już.
No, o kurde, tak. Czasami.
O. I widzowie! Tak się...
Co tydzień. Co tydzień.
No to...
O Jezus, ma.
To...
Gdzie tu się jedzie?
No to też widzowie dołączajcie na naszego Discorda. Link w opisie.
Możecie z nami zagrać w GTA i w...
Fortnite'a?
No. No, już tutaj jesteśmy. O, tutaj jest fajna plaża.
No.
Zaraz poszukamy domu na wynajęcie.
A jak będzie się nazywał pan?
Więc Nie wiem. Widzowie, zrobimy cięcie. Jak znajdziemy dom, to będziemy już nagrywać.
Dobra.
No.
No. Za chwilę będziecie mieć, będziemy mieć dom. Dobra, widzowie, no to nic nie znaleźliśmy, ale znalazłem takie jakby ogłoszenie o wynajem warsztatu. Zadzwonimy do właściciela. I Damian jest tam w łazience. Tam jakby nie jest w łazience. A widzowie, a nie mam telefonu, więc podjadę na chwilę kupić telefon. Nie mam go. Do sklepu podjadę. Kupić ten telefon, widzowie. Ojej. I gdzie jest ten sklep, widzowie? To jest pytanie. Widzowie, zrobię na chwilę cięcie. Dobra, widzowie, to nie miałam kasy na telefon, ale podjadę do tego warsztatu pogadać z właścicielem i z tego wynajmę. Czy tutaj jest to? Podjechała Audi. Panie! Januszu! To pan jest od ogłoszenia za warsztat?
Tak.
<laughs> Dobra, to wynajmuję ten warsztat z kolegą.
Na ile to dni?
No, dam ci trochę kasy.
Na ile dni?
No. Nie wiem, ale jestem tutaj na wakacjach.
Na 2 dni?
Dobra.
To dam panu na tydzień.
Dobra, to na tydzień wynajmuję.
Albo pan może to kupić.
A pana nie słyszę.
Może pan to kupić.
Dobra. Ja to podpisuję.
To za kupno 10 koła.
Dobra. Dodaję.
Proszę mi dać.
Pyk. Dałem.
Podpisać. Podpisać.
Dobra, to ja podpisuję.
Ktoś tu przyjechał.
Ja wiesz co? Ja wynająłem ten warsztat. Prawie to musimy poczekać jeszcze na Damiana.
O, halo, halo.
No. Wynająłem już ten warsztat, jak mnie prosiłeś.
O, dobra. Na ile? Na ile?
Na tydzień.
Dobra. Ile ci dał? Znaczy, ile mu dałeś?
10 tysięcy.
Jezu, sorry, sorry.
Ok. Co ten typ tu chce? Dobra, pojechał. Jednak nie.
Ale fajnie w tym warsztacie.
Muszę zabrać furę. Ej! Jeszcze mi furę, kurde.
I ten pan Janusz powiedział, że też jest mechanikiem.
Co?
I ten pan Janusz też jest mechanikiem.
O.
Może potem się go zapytamy, czy zna się ze Zbysiem.
Filip, wsiadaj, żeby cię nie przyjechał ten typ, wsiadaj.
Ej, bo tutaj jest jakiś fajny pokój w tym warsztacie.
No wiem, wsiadaj.
A gdzie idziemy?
Kurde. Znaczy, auto, kurde, by się przydało gdzieś schować, bo tu ten typ jest. Ja się boję, że on zniszczy nam. A w sumie go jeszcze nie ma. Zaparkuję w środku tu. Czekaj.
A ja cię wypakowuję.
Ja też. Ja pierwszy.
Albo razem w sumie.
Nie.
Dobra. Ale fajne siedzenie tutaj ma pan Zbysio. Nie pan, jaki pan Zbysio, pan Janusz? Pan Zbysio to jest jeszcze w tamtym kraju starym, którego wyjechaliśmy.
Dobra.
Siema.
Au!
Co zrobiłeś, typie?
No i po nas. Powiedz. Zobaczysz. Nie no, Filip.
Co?
Zrób to cięcie.
Dobra, to zrobię cięcie i aż tutaj pan Janusz przywiezie lawetą. Dobra, widzowie, to jesteśmy pod komisariatem.
Idę odebrać twoje.
A ja idę twoje. Siemanko.
Ja pierwszy.
Dobra.
Dzięki.
Dobra, to... Dzięki. Dobra, to daję.
No to wie. Okej.
Boom. Bug.
Mamy. Sprzedaj.
Dobra, to...
Wezmę. A w sumie nie wezmę tego świata.
Damian?
A. Co?
A co robimy, jak skończymy odcinek?
Powiem ci. Ale to dopiero jak skończymy.
Ok. A ile tam jeszcze nagrywamy?
Co?
Ile jeszcze nagrywamy?
Nie wiem. A w sumie nie wiem, co będziemy robić po odcinku. Coś na pewno.
Dobrze, widzowie, no to teraz jeszcze sobie podjedziemy na scenę, ja sobie podjadę.
Ja muszę naprawić auto.
A ja pójdę sam.
O! Janusz przyjechał. Dobra. Czekaj. Nie tutaj. Muszę gdzieś indziej naprawiać. To naprawiam tutaj.
Siema, Janusz. Ale nie ci da chwilę. Ale oczywiście w GTA.
Trochę jest gdzie?
Na stegna na chwilę idę zobaczyć. Jak wygląda.
Bo tam jest twoje.
Jako idę zobaczyć ze Stegna. Stegna.
Zaraz podjedziemy. O no, co ja robię? Stegna, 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 stegna.
Stegna, stegna. Kogo my tu mamy?
Chodź mi to pomóż.
A! Ja przyjadę tam tylko jak działa w ogóle. Ale raczej działa. Ale nie wiem, gdzie jest Chico. O, widzę je. Jest zagrzebana.
Ja tu robię.
Już widzę to małe auto. No, bo chyba silnik niesprawny. A dlaczego Tico stała? Jednak nie stała.
Dobra, przyjeżdżaj tu szybko.
Ale Tico ma ostatnie siły.
Mhm.
I Janusz będzie musiał się nim zająć.
To szybko naprawimy ci.
A ja będę miał w środku naprawiono.
Jakby coś, to chodź koło mnie.
O nie!
Co?
Będę musiał pchać to auto. Albo w sumie nie da się.
Jezus, dobra, nie pchaj. Chodź tu.
Dobra, to pan Janusz nam odchyluje auto.
Masz podjechać pod salon, pod dom.
Dobra, widzowie, no to fajnie się jeździ w Panda Bears.
Jestem jakby coś pod autem. Naprawiam. Chodź tu. Musisz mi pomóc.
O.
Okej. Muszę wyjść.
Ale dlaczego nie pan Janusz naprawia?
Bo ja umiem.
A pan Janusz też umie.
Teraz tak. Wiem. Muszę przyklepać trochę.
Ale też umiem w sumie.
W sumie jakby tutaj są te drzwi, więc muszę tutaj przyklepać. Zrobione. Teraz tył. W sumie jeszcze muszę zaspawać tu. Pomóż mi.
Idę na chwilę odpoczywać.
Ja też. Robię.
Idę się i zabieram Setiko i idę się położyć na plażę.
No, ja też potrzebuję.
I będzie wtedy koniec odcinka.
Nie. Ile trwa?
No ja już długo nagrywam w sumie. Ja to będzie taka fajna końcówka.
Ile?
Dobra, to ci jeszcze pospawiać.
Muszę zespawać. Dobra, naprawione.
Ja ci już naprawiłam, pospawałem ci.
Jeszcze muszę do salonu wjechać. Bo tam mi pan Janusz naprawi bagażnik.
Robię dobra, no to i jedziemy sobie podholować Tico.
Czekaj, pojedziesz ze mną. Siadaj.
A ja, ona coś... Mi się chce. Nie no, jedziemy moim. Nie chcę mi się jechać po twoje.
Dobra. I będzie taka fajna cutscena. Gotowa. Tylko nie musiałem nigdzie przeszkadzać.
O, twoje tiko.
No?
Zniszczone. Musimy po tą traka zadzwonić, żeby zabrał.
Bo ja muszę.
Już nigdy. I ci go znaczy zabiorą. Teraz wezmę tą traka i już ci on zabiorą to auto tak na zawsze. Bo tak działa to truck.
A ile będę musiał za nie zapłacić?
Ale chłopie, nie będziesz musiał, bo oni ci to zabiorą na złom.
A pan Jezus nie zabiera na złom. Albo w sumie to auto to złom.
Co? Jakie?
Tiko.
Niko? Właśnie będziemy musieli kupić nowe tobie. To za niedługo jedziemy pracować. Za ile chcesz? 300 koła?
Za 300 koła. Ale to już nie na tym odcinku, widzowie.
Potrzebny. Wiem.
I wiadomo, mądra to nie na odcinku praca.
Wow, Filip.
Dobra, widzowie, no to się tutaj położymy.
Idę. Ja bliżej wody nie jestem lamus, tak jak ty.
Dobra, to ja też.
Ja tutaj.
Za chwilę będę śpiewał swoją piosenkę.
Mhm.
Bardzo się położyłem.
Tak się połóż, tak jest najlepiej.
Fajnie się leży. O. A Paleto Bay.
Mm.
Ej, ej, Paleto Bay, wakacje, ej. Jesteśmy na wakacjach na Paleto Bay. Ej, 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 jesteśmy na wakacjach, ej, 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 ej. Widzowie, widzowie, jesteśmy na wakacjach Paleto Bay. Ej, ej.